Nawet montując ogrzewanie we własnym domu, oprócz korzyści dla siebie, możesz wnieść wartość i zysk dla społeczeństwa i całego kraju. Pokażę konkretny przykład. Witam i zapraszam. Chodźcie. Spójrzmy szerzej na tematykę ogrzewania i poboru energii. Coraz więcej systemów ogrzewania montujemy na prąd. Są to pompy ciepła, maty, folie, kable grzejne, kotły przepływowe. Wspólną cechą tych urządzeń jest bieżący pobór energii. Czyli jeżeli temperatura spada, urządzenia załączają się, pobierają energię i dogrzewają pomieszczenia. Zobaczmy, jak działa nasz system energetyczny. Zobaczmy na wykres w krajowych sieciach energetycznych. Jak to wygląda? Tak wygląda dobowe zapotrzebowanie na energię w krajowym systemie energetycznym. Zaczynamy od doliny nocnej. W nocy bardzo niski pobór, energii nie potrzebujemy. Wtedy też ceny będą bardzo niskie. Wstajemy, włączamy urządzenia elektryczne, zapotrzebowanie rośnie. I mniej więcej w południe jest pierwszy szczyt zapotrzebowania, a największy szczyt to między godziną 18 a 22. Wtedy przychodzimy do domów, załączamy wszystkie urządzenia, chcemy mieć ciepło, urządzenia grzejne pracują pełną parą i elektrownie mogą mieć problem z nadążeniem wytwarzania energii. Bo kluczowy problem energetyki jest taki, żeby właśnie zapewnić nam energię przez te kilka godzin, wtedy, kiedy wszyscy jej potrzebujemy. Natomiast budowa nowych elektrowni sprawia, że potrzebujemy tej mocy tylko kilka godzin, natomiast większa część mocy pozostaje niewykorzystana. I jeżeli będziemy wprowadzali coraz więcej tych urządzeń, które właśnie w tym szczycie będą pobierały prąd, czyli maty, kable, pompy ciepła, ogrzewacze przepływowe, to oprócz tego, że nie trujemy środowiska, to jaką korzyść dla systemu energetycznego robimy? Jeżeli wszystkie te urządzenia Powiększą pobór, to jest idealna sytuacja do tego, żeby prąd drożał. Coraz więcej energii będzie pochodziła z odnawialnych źródeł, a ta wprowadzana jest w bardzo zmienny sposób do systemu energetycznego. Zobaczmy na naszych zachodnich sąsiadów. Ich elektrownie wiatrowe są tak wydajne, że wyprodukowana przez nie nocą energia na giełdzie osiąga ujemne ceny. Oznacza to, że energii jest tak dużo, że nie ma co z niej robić. Nie ma co z nią zrobić. A skoro w nocy moglibyśmy kupić tak tanią energię, to może idealną sytuacją by było, żeby zmagazynować tę energię i wykorzystać do ogrzewania. Zobaczmy, jaką wartość moglibyśmy wnieść jako gospodarstwa domowe dla efektywności energetycznej całego kraju. Oczywiście z korzyścią dla siebie. Żeby wykorzystać tani prąd, trzeba mieć go gdzie zmagazynować. Zobaczmy na wykres. Zobaczmy na te zielone pola. Moglibyśmy z tego szczytu, kiedy wszyscy pobierają tę cenną wtedy energię, moglibyśmy swoje urządzenia grzewcze przenieść właśnie w tę dolinę nocną. I wtedy, tylko wtedy pobierać energię, kiedy jest tania i korzystać z niej całą dobę. Właśnie dlatego naukowcy intensywnie pracują nad sposobami akumulowania tej energii. Zobaczmy na największych tego świata. Elon Musk pracuje między innymi nad akumulatorami, nad magazynami energii. Znamy rozwiązania akumulatory elektryczne, wirtualne akumulatory u sprzedawcy, a najprostszym i najtańszym magazynem to ciepło, gorąca woda. Magazyn ciepła, akumulator ciepła. Akumulator ciepła to jedyne rozwiązanie, które pobiera prąd tylko nocą lub w tych okresach, kiedy energia jest bardzo tania, bo dynamicznie go możemy załączyć. A dostarcza ciepło przez całą dobę. Nie potrzeba żadnych dodatkowych urządzeń grzewczych, nawet przy największych mrozach. Teraz pokażę podsumowanie kosztów za prąd za rok i koszty za ogrzewanie domu 130 m2 oraz powiem, dlaczego pomimo że prąd drożeje, to koszty są porównywalne z innymi rodzajami ogrzewania.
Dom 130 m2 budowany w 2013 roku, bloczki silka 24 cm plus styropian 15 cm, Okna słabe, dwuszybowe, na dole taras, na górze dwa balkony, czteroosobowa rodzina, zamontowana rekuperacja, na parterze podłogówka, a na piętrze ogrzewanie w skosach i sufitowe. Zamontowane jest sterowanie strefowe, bezprzewodowe, 9 stref. I to jest klucz do oszczędnego ogrzewania, o czym powiem za chwilę. Wszystko na prąd w taryfie G12. Płyta indukcyjna, piekarnik, zmywarka, klimatyzator, no i ogrzewanie. Akumulator ciepła 1000 litrów z wężownicą ciepłej wody użytkowej na prąd w drugiej taryfie. Trzy grzałki umieszczone są pośrodku zbiornika o mocy razem 16 kW. Dzięki skrzynce sterowniczej widzimy online dane, jak pracuje cały system ogrzewania. Mamy pełną wiedzę o parametrach technicznych oraz najważniejsze dla nas to temperatury i wilgotności w każdym pomieszczeniu z osobna. Spójrzmy na wykres. Akumulator ma swoje godziny ładowania od 22 do 6 i od 13 do 15. Obecnie potrzebuje około godziny i 15 minut, żeby naładować się do 75 stopni. Zauważmy, że zbiornik cały jest naładowany, nawet w dolnej części, pomimo że grzałki są po środku. A to nie jest wcale takie oczywiste. Na dole wykresu widzimy temperatury w różnych pomieszczeniach o różnych godzinach. Podaję linka, gdzie można zobaczyć, jak pracuje akumulator ciepła i jakie panują temperatury i wilgotności w całym domu. Ustawienie harmonogramów to warunek, żeby ten system działał oszczędnie. Właśnie dzięki różnicowaniu temperatur możliwe jest ogrzewanie prądem, a cena porównywalna jest z innymi rozwiązaniami. Niby drożej, ale zarządzamy ciepłem, więc oszczędzimy nawet do 30% kosztów. Domownicy łatwo oszczędzają swoje pieniądze i zyskują ulubione temperatury w każdym pomieszczeniu.
Spójrzmy na faktury. Dostawcą energii jest Tauron, a rozliczenie jest prognozowane. Pierwszy okres od 4 luty do 2 sierpnia i drugi okres to od 2 sierpnia 2019 roku do 7 lutego 2020 roku. I tu zobaczcie, jest podwyżka do końca roku w pierwszej taryfie. Stawka netto za energię to było 30,15 groszy, a po podwyżce jest 36,17 groszy. I teraz zobaczymy energię nocną, czyli to nas interesuje do ogrzewania. Do końca roku było 15,56, a po podwyżce teraz mamy 18,67. I podsumowanie roczne to w drugiej taryfie na ogrzewanie zużyliśmy energii 12 422 kWh za cenę 3544 zł i 49 groszy. Czyli jeżeli podzielimy to przez 12 miesięcy, da nam kwotę 295 zł i 37 groszy. I najważniejsze, to są opłaty brutto ze wszystkimi opłatami, nawet z dystrybucją. Piszecie do mnie, że nie uwzględniam dystrybucji. Otóż proszę, zobaczcie, jest dystrybucja. Przyrównajmy to do kosztów do pompy ciepła. Tutaj nie mam takich precyzyjnej wiedzy. Opieram się na dostępnych materiałach i dowiedziałem się, że koszt instalacji takiej pompy ciepła mniejszej, około 7 kW, to koszt około 30 tysięcy, serwis roczny to 450 zł. Pompa ciepła musi pracować cały czas i nie można zastosować precyzyjnego sterowania osobno każdym pomieszczeniem. Chyba że dodadzą bufor, co wtedy oczywiście podnosi koszty i powoduje jakiś tam spadek wydajności tej pompy. Dlatego instalatorzy odradzają przy pompie ciepła precyzyjne zarządzanie każdym pomieszczeniem z osobna. Proponują taki statystyczny termostat jeden w pomieszczeniu.
Ale jeżeli mówiliśmy o efektywności energetycznej dla całego kraju, to powinniśmy też zacząć od efektywności w swoim domu, bo ta efektywność czasami może wyglądać tak. Jeżeli zakładasz nowoczesne ogrzewanie, a nie masz możliwości sterowania każdym pomieszczeniem z osobna, to jeśli chcesz podnieść temperaturę w jednym pomieszczeniu, to musisz podnieść w całym domu. To tu może być za chłodno, tam może być za gorąco, czyli taka statystyka. Człowiek i pies to trzy nogi. A zobaczcie, obniżenie temperatury o 1 stopień to nawet 10% oszczędności. Nie mówię o wychładzaniu o 10 stopni pomieszczenia, mówię o 2 do 4 stopni maksymalnie. Akumulator ciepła to koszt około 15 tysięcy złotych. Tam możemy ustawić ulubione temperatury w każdym pomieszczeniu osobno według harmonogramu, jaki nam się podoba. Oczywiście biorąc pod uwagę bezwładność podłogi. Tym sposobem mamy komfortowe temperatury wtedy, kiedy są potrzebne, a oszczędzamy wtedy, kiedy nie przebywamy w pomieszczeniach. Nawet jak ogrzewanie akumulatorem ciepła będzie droższe o 100 zł od pompy ciepła, a koszt montażu o połowę tańszy, to zwrot tej inwestycji nastąpi około po 12 latach. W akumulatorze ciepła oprócz tego, że nie wytwarzamy spalin, nie trujemy, robimy coś więcej. Dajemy ogromną wartość. Efektywność dla siebie energetyczną i bezpieczeństwo energetyczne dla całego kraju. Jeżeli ten temat Cię zainteresował, a możesz podzielić się nim, to bardzo proszę. Zapraszam Cię do komentarzy. Napisz, z czym się zgadzasz, a z czym nie. Proszę Cię również, obejrzyj inne filmiki moje i zobacz na stronę internetową. Link poniżej. I do zobaczenia w następnym filmie.